23 lipca w Zespole Szkolno-Przedszkolnym w Gniewoszowie zorganizowane zostało spotkanie poświęcone związkom noblistki Marii Skłodowskiej-Curie z ziemią gniewoszowską, podczas którego gośćmi honorowymi były profesor Adela Munoz Paez z Wydziału Chemii Uniwersytetu w Sewilli, dr Barbara Petelenz z Instytutu Fizyki Jądrowej imienia Henryka Niewodniczańskiego Polskiej Akademii Nauk w Krakowie oraz Stanisława Bachanek, autorka publikacji o Marii Skłodowskiej-Curie.
Wszystko zaczęło się właśnie od tego, że panie zauważyły naszą relację z odsłonięcia tablicy pamiątkowej właśnie związanej z obecnością Marii Curie Skłodowskiej w miejscowości Zwola. Skontaktowały się z nami, z naszym urzędem gminy i poprosiły o spotkanie, ponieważ bardzo chciały zobaczyć, gdzie nasza dwukrotna noblistka Maria Curie Skłodowska gościła w czasach młodości, gdzie odpoczywała na wsi. W związku z tym, że jej wuj Władysław Boguski posiadał właśnie majątek ziemski w miejscowości Zwola, Maria Curie Skłodowska bywała na terenie naszej gminy.
It begins by an editorial in Spain who is publishing several collections, asked me to write a biography about her. But then I started reading, and as much as I read about her, I became more fascinated about the figure, not only the scientist, but the woman, the Polish, the mother, the person who fight against all the difficulties to follow her dream. I think this is the most appealing part of Maria Skłodowska's life, following a dream, regardless of all the difficulties. I think this is the most fascinating part, and that makes she's the scientist more admired and more known all around the world. I read an article from Dr. Barbara Petelenz, and I was planning to come to Poland to study more deeply the roots, Polish roots of Maria Skłodowska. So I wrote her to get advice, and then she invited me and offered to get in contact with several places where Maria Skłodowska had had contact with. And Zwola and this area was the area she used to come when she was a child because of her maternal family came originally from here. And I think that both her father and her mother and both families have a very important role in the development of Maria as a person and later on as a scientist. So when she offered me the possibility of coming here, I was delighted, and so I am very honored to be invited here and to take part in this event.
Maria Skłodowska była de facto córką pozytywistów, którzy pracowali u podstaw mimo ucisku carskiego.
I z przyczyn częściowo osobistych znalazła się we Francji, prowadziła pracę we Francji, ale ta myśl pozytywizmu warszawskiego wydaje mi się, że była bardzo istotna. I tu spotkały się nasze poglądy z panią profesor, która właśnie widzi jako bardzo ważny czynnik fakt, że Maria Skłodowska wyjeżdżała z Polski jako osoba dojrzała intelektualnie i emocjonalnie. 24-letnia kobieta, która była ukształtowana i z tym dorobkiem, z tym bagażem polskim jechała w świat. I to dla pani profesor jest niezwykle ważne. Polskie kobiety, wydaje mi się, są w dość szczególnej sytuacji, ponieważ one były już w XIX wieku bardzo samodzielne, trochę z konieczności, z powodu wojen i powstań, wdowieństwa, sieroctwa. Natomiast wcale nie wszystkie kobiety na świecie były cenione jako po prostu osoby, prawda? No do dzisiaj wiemy, że jest to problem w niektórych regionach świata. I pani profesor właśnie tymi możliwościami rozwoju osobowości kobiet, intelektualnego, zawodowego też się bardzo interesuje.
Podczas spotkania Paula Stępień, kierownik Biblioteki Publicznej Gminy Gniewoszów, przedstawiła krótką prezentację dotyczącą związków noblistki z ziemią gniewoszowską oraz przybliżyła działania gminy promujące ten fakt, m.in. organizowany od 2 lat rajd rowerowy śladami rodzin Skłodowskich i Boguskich. Stanisława Bachanek, autorka książki Na ścieżkach życia Marii Skłodowskiej-Curie oraz współautorka publikacji Polskimi śladami Marii Skłodowskiej-Curie, pokrótce zapoznała zebranych z dzieciństwem i młodością Skłodowskiej.
Zakupiony majątek Zwola był współwłasnością Władysława Boguskiego i Władysława Skłodowskiego. Dlatego dzieci Władysława Skłodowskiego przyjeżdżały na wakacje, na wypoczynek letni do Zwoli. Pierwszy raz przyjechała Maria Skłodowska w sierpniu 1872 roku. A więc w 71 roku w październiku zakupili ten majątek, a w 72 roku w sierpniu przyjechała Maria z całą rodziną, z matką i ze swoim rodzeństwem. Była zachwycona tym, co tu spotkała. Mogła biegać na bosaka, co dla dziecka z Warszawy było wielką atrakcją. Całymi godzinami te dzieci brodziły po tej rzeczce, która przepływa przez Zwolę. Biegały po polach, rwały kwiaty, agrest, marchew. Wszystko było dla nich wielką atrakcją. Ewa Curie, córka Marii, napisała książkę O Marii i tam jest ta informacja umieszczona, że Maria pamięta doskonale te wakacje i to wszystko, co przeżyła w Zwoli.
Na zakończenie wyjątkowego spotkania uczestnicy udali się na wycieczkę szlakiem rodzin Skłodowskich i Boguskich.